Cześć, z tej strony Sniper i witajcie w nowej grze Totally Accurate Battle Simulator. Pewnie część was już zna tą grę, więc przedstawię tak po prostu. W grze chodzi o to, że walczymy jedną armią przeciwko drugiej armii. Ostatnio wyszła pełna alfa. No i tak to wygląda. I dzięki temu mogłem sobie pobrać. I zaczynamy. Bez zbędnego gadania. Spróbuję tu przejść kilka misji. No. Jednostki są podzielone na klasy. Mamy wikingów, krzyżowców, Greków, Azjatów, armię napoleońską, no i różne. Może zagrałbym sobie Crusaderami, paru footmanów i do tego jeszcze paru łuczników. Hmm. No i jeszcze dwóch chłopów, że tu sobie biegli. No. To było łatwe zwycięstwo. Drugi poziom. To już może być ciężej, ale mamy tysiąc. Więc co Chicken Man. A gdy tak spróbować? Jeden Chicken Man. Zobaczymy, czy sobie poradzi z armią chłopów. No, kurczaki się nieźle rzucają. No, ale chłopi widocznie tutaj mogą mieć jakieś szanse. No właśnie. Wielu poginęło, ale i tak dali radę. No może tak pójdę nieco w wikingów. Wiem, że ci są dobrzy. czterysta czterdzieści, dałbym jeszcze jednego takiego wielkiego. I paru jeszcze takich wikingów, że tu sobie biegali po prostu. O, idealnie. I start. Zobaczmy, jak będzie wyglądać taka walka. Skupili się na moich wikingach z tarczami. I tamci z dzidami mogą porzucać nimi. No ale ci chłopi rozgromili trzech moich wikingów. Przy czym zginęli tylko dwaj. Na szczęście ten, ten z toporem sobie dobrze radzi.
O nie, kliknąłem escape. Myślałem, że to spauzuję. Dobrze, spróbujemy jeszcze raz. Trochę mi gra laguje. Mogę sobie ustawić trochę niższe grafikę. Niższą grafikę. No, to jak będę drugi raz nagrywał, znaczy jak będę następny odcinek nagrywał, jeśli wam się gra spodoba oczywiście, to zadbam o to, że no, tutaj już raczej za wielkich szans mają. Ci moi wikingowie w ogóle nic nie zrobili. Tylko ten typ z y, toporem tutaj wciśnie. A oni uciekają. O, jeden wiking został. Powalił go i sam też się powalił. Jeszcze go dokopał ten z toporem. Dobrze. To już może być ciężej. Osobiście dałbym tutaj armatę. Armatę i może paru łuczników. Albo nie wiem. W Grekach mamy Spearmanów, tutaj puścimy paru. Oni chyba sobie dobrze poradzą z tymi tarczownikami. Może tego toporowego kolegę tutaj damy. I tu paru, jed, dwóch. Jednego co z górki wali. I tak, żeby skupić atak tutaj chłopa. Dobrze, zobaczymy, jak sobie poradzą. Ten chłop to właściwie jest tylko po to, że tam gdzieś tam się zbili bliżej siebie. Armata ma tu pocisnąć, tylko że armata jak na razie strzela w moich. Ale moim to już nic się nie sprawia, biegną dalej. O, coś tam ciśnie ta armata. O, tam widzę, że kogoś nabił na włócznie. No, armata. No, armata teraz to ciśnie. W sumie w niej cała nadzieja, bo ci tutaj niedobitki moje co biegają, co oni zrobią. Ten tu w ogóle jakiś taki zagubiony jest. Ten tego tarczownika dźga i umarł od armaty. Chociaż ten topornik tam może wykończyć te jednostki będące tam. A tutaj to już liczymy na armatę. Bo nie sądzę, że ten łucznik coś zrobił albo tamten. O, to kolejny jeszcze biegnie. Armata ich zaraz rozgromi. Zostało trzech tutaj. Plecy? Dwóch. Ale ten już biegnie na pomoc. Tutaj też zostało dwóch. Tylko armata nie może trafić.
Strzelaj go. Biegnie do ciebie. No jak możesz teraz nie trafiać w takim momencie? No, strzel go. Armato, co ty wyprawiasz? No. Tam jeszcze został. A, blisko było. Z takiej perspektywy nawet fajnie to wygląda. O, nie trafił? Wydawało mi się, że trafił. O nie! Armata podskoczyła. Straciła... Straciła swojego kierowcę, a dalej strzela. Nie jeździ, a strzela. Ona się porusza. Co ta armata robi? A ten tarczownik dalej tu żyje. No atakuj go. Co ty robisz? Tańczysz sobie teraz? Świetny moment do tańca sobie wybrałeś. Atakuj go. A, przepraszam, mój telefon. Dobra, to się wytnie. Idziesz, idziesz. Idziesz, kto będzie pierwszy, armata czy gość z toporem? Widać, że ten z tarczą ma zamiłowanie do drzew. I gość z toporem sobie poszedł. A tam jeszcze jeden jest, który ma zamiłowanie do drzew. Dobra, gdzie jest mój Spearman? Mojego Spearmana chyba nie ma. Zaginął w akcji. No, moja armata właśnie się wtrążoliła tego tarczownika. I go nie zabiła wybuchem. Jest dalej utknięta. Dalej strzela, a nie jeździ. No cała nadzieja w tym. Tym gościu z toporem. No masz dwóch przeciwników do zabicia. Zrób to. Zrób to, uda ci się. Teraz... Nie no, ten tarczownik idzie znowu na drzewo. I się przewrócił. Śmiałbym się, jakby od tego umarł. Gdzie ty idziesz? I zniszczył mi armatę. Moją armatę, która nic mu nie zrobiła. Bo co mogłem zrobić? Ty, misio głowy, misio głowy. Jedziesz.
Jak śmiesz tak bezcześcić moją armatę, tarczowniku? Jak ci przyfasoli z tego topora pan misio głowy, który sobie tańczy. Uuu, przyfasolił mu porządnie. A teraz już wiesz, gdzie masz iść. To jest najdłuższa walka, jaką tu miałem. Zwłaszcza, że miałem tylko cztery? No, wszystkie macie na filmie w sumie. Ciśniesz go. Jak zginiesz, to ja cię... Dobrze! No. Ja przez tamtą walkę odcinek już tak długi, że tutaj muszę ich po prostu szybko wykończyć. Dam tu ciebie. Dam paru tych, bo oni sobie dobrze radzą. Na dystans. Tego już nie dam. Chciałbym tutaj dać jakiegoś chłopa, żeby skupił atak, najlepiej dwóch. Mam jeszcze sto czterdzieści. Co tam Azja oferuje? Taekwondo, samuraj, ninja. Facha. Mhm. Samurai Master, Ninja Master. Ninja Master jest w ogóle świetny. Dobra, to dam jakiegoś ninja, jakiegoś samuraja, jakiegoś jeszcze jednego chłopa. Dobra, niech się rzucą na chłopów. A wtedy będzie ciekawie. Beczka, gdzie ty jedziesz? Okej. Było głośno, wybuchła, ale nie zrobiła czegoś takiego, co ja bym chciał. Spaliła co prawda jedną trzecią oddziału, ale chciałem, żeby spaliła pół oddziału i zatrzymała resztę. A tymczasem jedyne co mi żyje, to biega sobie tam gdzieś. Nie. Ja to muszę ponowić. tysiąc trzysta. Dobrze, chodź tu Ninja Master. Napoleon. Dobra, ciśniesz. Ciśniecie w sumie. No i czemu oni Chyba tu muszę użyć jakiejś innej taktyki. Czekaj, nie sądzę. A gdyby tak, Napoleon, znów użyć armaty. Że wikingowie też są spoko, to użyję jeszcze dwóch toporowych, paru rzucaczy. Wikinga nie użyję, tylko użyję samuraja, który ma tu po prostu biec. I to będzie pan generał Grzesiek. Generał Grzesiek poprowadzi moją armię. No to startujemy. Dajesz, generał Grzesiek! Ciśniesz ich. O! Akurat tych przeciwników, których chciał pocisnąć, już nie ma. Dostali kulą armatnią po łbie. To gorzej niż strzałą w kolano. Hmm. W sumie mają szansę sobie poradzić. Wątpiłem w to, ale naprawdę mają szansę. Pytanie, dokąd ten biegnie. Ucieka, tak? Oni się już boją, oni już uciekają. Moi rzucają włócznie nie wiadomo gdzie. To jest jakiś, jakaś konkurencja w rzucie oszczepem? A ty dokąd uciekasz? W ogóle generał Grzesiek jeszcze żyje? No, chyba nie. Nie sądzę, że przeżył. Dobrze, idźmy znaleźć jego ciało. Już to chyba widzę. Jest coś czerwonego i nie jest wielkie. Coś to może być równie dobrze jakiś spearman. Znaczy ten rzucający spearami. Nie, to jest generał Grzesiek. Dobrze. Tak w tym czasie wygląda moja walka. O, czyżby został tylko jeden? Dalej, trafcie go.
Moja armata, co ciekawe, nadal ma właściciela. Ten idzie spaść, czy co? Czy to on liczy, że go armata nie trafi? Za kamieniami? Czy że tamci w ogóle nie umieją strzelać? O! Dostał. Żyje... Nie, nie, niemożliwe, żeby jeszcze żył. Armata już wykryła kogoś. Jak zapiernicza. Nie! Znowu się pozbyła właściciela. No nie. Tam ktoś jeszcze jest. On zdobywa Mount Everest! Nie przeszkadzajcie mu. Dobrze mu idzie. No, no, no idziesz na szczyt. No i się nie udało. Spadasz na ziemię. Na samo dno. O, teraz szarżuje na drzewo. O, pchaj je. Pokonasz je na pewno. Uda ci się. Chyba że dostaniesz dzidą. Ale oni tak rzucają, że chyba ją nie dostaniesz za szybko. O, dostałeś. No i to by w sumie było na tyle w tym odcinku. W kolejnym, jak widzicie, no już jakieś wyzwanie. Katapulty. Jeśli się podobało i chcecie więcej odcinków z tej gry, zostawcie lajka. No to może kolejny odcinek pojawi się już za tydzień. Cześć.